Cześć wszystkim bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bedwarsów. Ostatni był, nie mam pojęcia kiedy, ale pewnie niedaleko, tylko tak wymyślam. Dzisiaj tradycyjnie sobie zagramy w Bedwars na Hypixelu, to chyba to już wiadomo po tytule i po tym, gdzie się znajdujemy. Ćwiczyłem trochę przez ten czas, więc jest szansa na jakieś wiktory. Ostatnio wygrałem chyba dwa razy aż przez ostatnie 3 dni, więc jest progres, bym tak powiedział. Oprócz tego zmieniłem, znaczy poprawiłem troszeczkę mojego skina. Teraz widzicie na ekranie stary skin, starą wersję tego skinu i tą, która jest teraz. Mi się ta bardziej podoba, bo jest... Tamta była zbyt biała, a ta ma duży kontrast i no, fajna jest. Nie było w niedzielę live'a, ponieważ szykujemy się do otwarcia serwera mojego, więc tu poproszę informację w komentarzach a propos tego, czy robić live z szykowania serwera, czy na razie sobie z live'ami odpuścić. No i tak myślę, że chyba należy lecimy. Od razu też mówię o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji i zostawieniu komentarza. Możesz na przykład napisać, co sądzisz o tej nowej wersji tego skina. Mi się ona bardzo podoba. Daj znać, jak sądzisz, tak samo daj znać w komentarzu, tak jak już powiedziałem, czy robić live z szykowania serwera. Jakbyś miał jeszcze dla mnie jakieś rady a propos grania w Bedwarsów, chętnie przyjmę i do dzieła. Pięknie zaczęliśmy. Ejku, wziął wszystko. Dobra, strategia, lecimy. Pyk, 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 pyk. Dobra, mamy czyk, od razu lecimy po Emeraldziksy. Speed bridging, cyk, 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 shiftujemy. <laughs> A no nie. Taki żarcik, ja tego nie potrafię. A w tym to nie dla mnie, to nie dla mnie. Ja nie jestem prosem w grze. Dobra, super, mamy Emeraldiksa, czyli... W ogóle na Hypixelu są ostatnio takie lagi, że się nie da grać. Normalnie cię cofa i normalnie wiecie, spadasz sobie z jakiejś górki, cofa cię i przez co giniesz, co nie? Bo 4 razy cię zrzuca z niej. 4 razy cię z niej rzuca. I no chodź, come on, come on. Nie wiem, czy powinienem tak ryzykować z tym całym emeraldem, ale... Dobra, nie żyję. Kurczę, było blisko. Było blisko. Ale ja nie ogarniam jeszcze kwestii tych dawania damage, bo raz ci gościu klepie cały...
Widzimy się w kolejnej rundzie. Dobra, jesteśmy. Ejku, to ostatnią to tak zepsuliśmy. Ja widziałem tego gościa, tylko jakoś nie zaczaiłem, że on nie jest z nami. W ogóle co to za dinner, bo on tu siedzi. Dobra, cyk, cyk, lecimy po emeraldziksy. Pyk, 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 pyk. Dobra, dzień dobry. Ale jeśli chodzi o speed bridging, to się uczyłem takiego tyłem, ale to i... Spadaj, gościu! Kurczę! Naprawdę muszą mi psuć odcinek? Widzimy się w kolejnej rundzie. O, kolejna runda, mam nadzieję, że tym razem... Nie no, serio! Patrzcie! Czemu u nas w drużynie są tylko dwie osoby? Czemu to akurat musiało paść na nas? Nie, no nie no. Psują mi odcinek. Nie nagrywać. Czekajcie, spróbujemy. No i na tym się skończyło. Do widzenia, pa pa! Dobra, po 40 próbach samobójczych, w sensie, że próbach, żeby ktoś nam zniszczył to łóżko, postanowiłem, że dobra, spróbujemy tutaj zagrać. Może... A licho coś wyjdzie. Coś mi się w to nie chce wierzyć, bo wydaje mi się, że jesteśmy największym celem, jeśli chodzi o wszystkich tutaj. Jak zobaczyli, że jest nas tylko dwóch, no to wiecie. Kto by nie skorzystał z takiej okazji? No, w każdym razie spróbujemy nie zginąć od razu. O, kiedy ja nie przestanę umierać? Takie pytanie mam. Kurne, luj głupi mnie zabije. Auć, przepraszam. <laughs> Niechcący. O Jezu, ciężko mi się gra na takim fowie. Nieprzyjemnie, ale no trudno. Co mus to mus, tak? Podobno to dobre do PvP. W sumie to jest, coś w tym jest, bo jednak to osoba, w którą się celuje, jest większa, więc jest troszeczkę łatwiej wycelować może. Ale no, tam powiem, męczący jest ten FOV. Taki nienaturalny. Najnaturalniejszy jest według mnie takie 90 albo 100, no. Nara! Nara! Do widzenia. Dobrze. Wbijam na klocucha. Tylko kurde, nie wiem. Nie wiem, jakie oni tam mają zabezpieczenia. No właśnie. Jakie oni tam mają zabezpieczenia? Ojej, czym wy tam zabudowaliście? Kurde, priwiety te sprawy, dobra, to. O kurde, przecież to jest twierdza do zdobycia, panie, panie. Co ja odwalam, czemu? O Jezu, w ogóle mam tyle irona. Kurde, jeśli mu ucieknę, to jestem jakiś popierniczony, co nie?
Nie zabije, zabije mnie, zabije mnie, zabije mnie, zabije mnie. Nie, zabił mnie, serio. Właśnie to jest to, o czym wam mówiłem, że na Hypixelu są ostatnio lagi. Proszę tutaj o powtórkę w montażu, żeby zobaczyć. Zobaczcie to. I on walczy, jest ode mnie w ogóle odwrócony bokiem i dziwnym trafem mnie zabija. Proszę tutaj o powtórkę, replay, bo to jest to, Hypixel, musisz się zmienić. Wiesz, zazwyczaj się mówi, jesteś super, nie zmieniaj się, ale to jest żenada, masz się zmienić, bo to jest gówno. Przepraszam. Słownictwo i te sprawy. Ale to była żenada. Jak kurde mnie biją, stojąc do mnie odwróconym bokiem. O, dwójeczka, ale... Dwie osoby. Kurna, no. Coś tam tutaj... Gin, skurczybyku. Do widzenia. Keep dongo. Dingi dingi dongo. Ha, Jezu, bo to jest nasz. Ja pindol. Ja się kurde zastanawiałem, czemu on jeszcze nie ginie. Ta woda nie mogłaby się na przykład, pomyślmy, nie wylewać. No. No tak bardzo byłoby miło, gdyby ta woda przestała się wylewać. O, dziękuję. Jeszcze dalej się wylewa. Dobra, skończyła. Uff. Do furii mnie już doprowadzała ta woda. Dobra. Lecimy dalej na środek po i te maski, po i te maski. Mhm. Po i te maski, maski, uła, uła, uma, buma, klechołuma, buma, ruma, su, tu, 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 ma, kumpi. Kurne, biją mnie, o nie, zaraz serio stracimy łóżko, no to super, no. A chyba sytuacja opanowana, rozumiem. Chyba, a w sumie mogę tego emeraldzik sobie odłożyć, żeby go nie stracić. To jest bardzo dobry sposób na, żeby odkładać, kurde, rzeczy do Ender Chesta, bo wiecie, już tutaj dwa razy zginąłem. Serio? Musiał tak zabudować. No musiał, musiał. O, ja pitole, no. Ale że serio? A, widzę.
Ping, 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 pongo, rong, cing, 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 cing. No nieźle, nieźle zdjął gościa. Nice. Tylko ten gość co poszedł nie O, jest w pułapce. Jak miło. Czy on się rzucił w przepaść? Co tu jest? Czym tu jest? Nie. To tu nie ma, gdzie on jest? Dobra. Dzień dobry. Aha, serio? A, jestem beznadziejny w PvP. PvP. Czy sobie zdaję sprawę, że on już nie żyje? Do widzenia. Cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Tutaj dwójeczkę. Jeszcze kupię tutaj sobie, bo lubię się bawić łukiem. Bo łuk to zabawa, łuk to zabawa. Taka trochę nie bra. O Jezus mawa. Nie, serio, właśnie sobie kupiłem łuk za... Ja pitole, jestem skończonym durniem. Ja wiedziałem, że nie doskoczę. Ja to wiedziałem. A mimo wszystko jak dureń tam skoczyłem. Idę naprawić mój błąd, przynajmniej spróbować go naprawić. Naprawiając ten rąbany most. Tutaj przypilnuję. Chociaż to nikt nie idź. Jesteśmy głównym celem. W ogóle, o nie, serio, żadne łóżko nie, żaden team nie jest zniszczony. W ogóle, co wszyscy się w ogóle, chodźmy spróbować kogoś zniszczyć. Jak nikt nie jest zniszczony, spróbujmy kogoś zniszczyć. Zawsze może się coś udać. Srin, tin, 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 tongo, to zestaw Hambuildera. Build Buildera. Spróbujmy sobie kupić tamto. Czy to będzie ze mną zawsze, czy to tylko taki bonus jest teraz, że mogę sobie raz go kupić? Chyba tak, chyba tak. Mogę sobie to normalnie kupić. Teczka to ile kosztuje na przykład to? Okej, 10 irona, nice. To możemy sobie pokupować. Srin, tin, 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 tongo. Bingi, banga, bongo. To za 3 golda. Ej, to jest... Dobra, teraz, dobra, mamy takie itemy. Normalnie wam powiem, że kuźwa musimy tego gościa zarąbać, co nie?
Co? Jak? Kin, skurczybyku. Dzień dobry, do widzenia. Jeszcze nam diamencika dostarczył, taki miły jest. A weźmy sobie tutaj troszeczkę ironika na drogę. Tyle. O, jeszcze na coś do podbudowania się w razie czego. Cyk, cyk. Tutaj sobie odłożymy. Cyk, cyk. To jest chyba na piąteczkę, dobra. Srin, tan, tin, ti, rongo, rong. Tongi, di, dongi, dong. Tongi, tongi. W ogóle ja, gdzie sobie ustawić w Minecrafcie? Tutaj poproszę w komentarzach o pomoc. Kwestię tego, z jakiej odległości widzi się innych graczy. Bo ja mam z tym problem, że ja w ogóle, widzicie, dopiero przed chwilą ich zobaczyłem, tak? Aha, i mnie zabili. No to fajnie. To był fajny plan, kurczę, na zniszczenie komuś łóżka. <clears throat> Muszę jakoś inaczej to wykminić. To jest mój ulubiony sposób, tak po prostu spróbować się zakraść i zniszczyć, ale... Ej, serio? Czemu nie mam tych itemów? Jezus, ale beznadzieja. Nie no, klapa. Wali co. Jakie hity daje? Ventan, tin, tin, dong. Ajka. Dobra, spróbujmy się nie zabić znowu. Czemu mówię znowu? Pomyśl. Weźmy sobie tu... No kurne, żal, jeśli to nie zostają mi na zawsze te kurne itemy. Nie. No, już się cieszyłem, że to Hypixel zmądrzał i zrobił coś fajnego, ale... Ty, życie to życie. Nie za słodkie, nie za gorzkie. Ale więcej jest tej goryczy niestety. Nie ma życia idealnego. Czemu? O, w końcu zniszczyli komuś łóżko, geniusze, no. Mi się powiedział, że geniusze zbrodni to są podstawowe zestawi. Dobra. Leci i my.
W ogóle muszę sprawdzić, która jest godzina. Jak zwykle sprawdzam, która jest godzina, to znowu muszę... Dobra, czyli to jest ostatnia gra. Spróbujmy ich wziąć jakoś z zaskoczenia chwileczkę. Wezmę sobie F5. Okej, czyli oni sobie robią coś takiego. Aha, czyli są skupieni na nich, okej. Co by tu zrobić? Okej, niech ten sobie stąd pójdzie. Tak byłoby mi bardzo na rękę, gdyby to zrobił. Uuu, dzięks. Jak nie teraz, to nigdy. Nie no, oczywiście, bo musi być lag, co nie? Nie no, musiał być lag! Widzieliście to! Ja bym normalnie to łóżko zniszczył! To głupi lag Hypixela cofał mnie na tą głupią, pierniczoną kratkę. Hypixel jest beznadziejnym serwerem. Rozumiem, że największy serwer na świecie, ale to powinien... Największy serwer na świecie powinien jednak być trochę lepszy. A nie taki szajs. To nie jest serwer, tylko jakiś gówno. A jeszcze do widzenia Państwu. Życzę miłego tygodnia, dnia, prawdopodobnie piątku, bo pewnie to oglądacie w piątek, znaczy chyba to wrzucę w piątek, o ile mi się uda zmontować. No to tak powiem, żegnam się z wami tam, gdzie się z wami spotkałem. Cześć!